Wiarygodność danej osoby. Wystarczy zapytać daną osobę o numer legionisty, który otrzymuje każda osoba przy rekrutacji. Każda osoba zna swój numer. Po takim numerze łatwo da się zweryfikować, w jakich latach dana osoba służyła, no i wtedy też można dojść do tego, w jakim regimencie i tak dalej. Ja osobiście nie znam go, nigdy o nim nie słyszałem i żadna z osób, które znam, czy to z mniejszym, czy z większym stażem, też nie wie, o kim mowa. I tutaj te dwie sekcje zazwyczaj werbują swoje szeregi osoby o ponadprzeciętnej inteligencji i ponadprzeciętnej kondycji fizycznej. Z tego, co wiem, to ten Jacek Murański ani tym, ani tym się nie wykazuje, a więc ciężko tutaj mówić o tym, aby on w takiej sekcji był. Podsyłaliście mi wywiad, który przeprowadził Murański z jakimś dziennikarzem, w którym rzekomo wypowiada się w języku francuskim. Jeśli chodzi o mnie, ja nic z tego francuskiego nie zrozumiałem. Wydaje mi się, że chciał powiedzieć ne compris, czy chyba chciał powiedzieć, że ne comprends pas. W każdym bądź razie dałem do przesłuchania mojemu koledze z Mołdawii, który także mówi po francusku. Alors Niku, est-ce que t'as compris quelque chose? On też twierdzi, że nic nie